Ja bym powiedział, że nawet to nie jest proces rebrandingu, tylko w zasadzie proces brandingu, bo powiat łowicki swojego znaku graficznego nie miał, a w zasadzie znak graficzny, jako znak graficzny funkcjonował ten znak, który identyfikowaliśmy jako herb powiatu łowickiego, który też wiemy, oczywiście to już było wielokrotnie powtarzane, herbem de facto też nie jest. W związku z tym powiedziałbym, że z, tutaj rozpoczął się proces brandowania, czyli stworzenia tego znaku graficznego. Stąd też pewnego rodzaju ten proces się troszeczkę, troszeczkę wydłużył, bo wymagało to pewnych przygotowań, prawda, do tego, żeby w ogóle zacząć pracować nad tym znakiem, czyli przeprowadzenia wielu rozmów z wieloma tutaj lokalnymi osobami, które się, które się w tej w dziedzinie tutaj i historii, i folkloru, i sztuki ludowej orientowały, więc to poprzedzał jakby ten cały proces już wybrania tego znaku graficznego właśnie mnóstwo tych, tego typu rozmów. Potem dopiero firma, którą tutaj Janek Płońka reprezentuje, przepracowała to, ten, ten materiał, który, który zebraliśmy wspólnie, no i dopiero zaproponowali kilka jakby możliwych wariantów. Tych wariantów rzeczywiście było kilka, ale ostatecznie zdecydowaliśmy się na taki, taki znak graficzny, który jest najbardziej identyfikowalny w zasadzie, jeśli chodzi o ziemię łowicką, w komunikacji zewnętrznej i wewnętrznej. Znaczy on jest dobrze identyfikowany, można powiedzieć skojarzeniowo i błyskawicznie na zewnątrz, ale też zależało nam na tym, żeby sami mieszkańcy ziemi łowickiej też bardzo szybko identyfikowali to, z czym będą no, żyć, tak? Identyfikować się. Miejmy nadzieję, że będą się identyfikować z tym znakiem. No stąd ten trop wycinanki, wycinanki łowickiej. Mogę zdradzić tylko, że było kilka, kilka możliwości i propozycji, no ale ostatecznie rzeczywiście wybraliśmy tą drogę trochę najłatwiejszą, ale wydaje mi się, że też w dalszej pracy okazało się, że też bardzo ambitnie potraktowany przez, przez firmę, firmę Leniwa. No i mamy efekt moim zdaniem naprawdę imponujący. Wszyscy zwracają uwagę oczywiście na znak graficzny, ale tutaj pan starosta wspomniał o kolorach, bardzo istotnych. Nawet nie przypuszczaliśmy, zaczynając pracę nad tym, że wstępnie rozbijemy się też o kwestię kolorów. Okazało się, że niby kolory łowickie wszyscy znają, ale jak przyszło co do czego, to się okazało, że nie do końca te wersje są ze sobą spójne. No i stąd cały proces identyfikacji tak naprawdę kolorów łowickich. I to też znowu nam się rozciągnęło w czasie. Efekt, drodzy Państwo, tej pracy nad kolorami macie nie tylko oczywiście tutaj, w tej prezentacji, którą za chwilę zobaczycie, ale też i w tym nowym kalendarzu powiatu łowickiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tam, drodzy Państwo, ten cały kalendarz prezentuje zarówno brand, czyli ten znak graficzny, Jak i kolory, które udało nam się w tym procesie, w procesie identyfikacji no, osiągnąć ten efekt, efekt końcowy. Pewnie, tak myślę, z, tak czy inaczej, znajdą się też krytycy, którzy się odniosą albo do nazw, albo do samych kolorów, powiedzą, że było inaczej i tak dalej. Jasna sprawa. Tutaj na, na tego typu głosy także krytyczne też jesteśmy, jesteśmy otwarci. Ten proces naprawdę, <laughs> naprawdę trwał długo i wydaje mi się, że też ja mogę powiedzieć, że zakończył się sukcesem.